It ain't my fault.
Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Miałem dzisiaj nic nie nagrywać, dzisiaj mamy niedzielę, ale jest taka fajna pogoda, więc wyszedłem sobie na dwór i zrobimy sobie jakiś unboxing. Teraz postaram się wdrapać na ten murek i tam sobie usiądę i otworzymy sobie. Mam tutaj, byłem przed chwilą w Carrefourze, musiałem coś kupić w kiosku, no i kupiłem sobie przy okazji trzy saszetki, tak na niedzielę. Zobaczymy, może uda mi się trafić moje braki, także ja się wspinam na ten murek i tam sobie zrobimy unboxing. Wspinając się na ten murek, ucierpiała trochę moja ręka. Ech. A, boli. Ech. Zrobiłem sobie małe kuku. <laughs> Więc zostawcie łapeczkę w górę dla mnie za to, że poświęciłem się, poświęciłem swoją rękę. <laughs> Dobra, moi kochani, przejdźmy sobie do unboxingu. Jestem sobie tutaj koło Carrefoura, fajna pogoda. W sumie nic tu się nie dzieje ciekawego. Ale pogoda jest naprawdę super. Dobra, otworzę sobie te trzy saszetki, zobaczymy, czy może coś fajnego mi tutaj wpadnie, może jakieś moje braki. Ale czemu to nie łapie zoomu? O, jest zoom, dobra. E, dobra, otwórzmy sobie pierwszą, co my tu mamy na... Mamy Higuaina, między innymi też Ronaldo, Griezmann i Cavani. No, wczoraj Real Madryt zremisował z Atletico Madryt. Miałem nie oglądać tego meczu, chciałem sobie go nagrać, no ale niestety przez moją nieuwagę zobaczyłem sobie wynik. No i tyle z mojego oglądania. Ale fajnie, ciepło jest. Dobra, otwieramy. Taki unboxing na luzie. Zobaczymy, czy się w ogóle uda mi to otworzyć jedną ręką. O, udało mi się. Brrr. Mamy niedzielę, fajnie. Byłem dzisiaj w pracy. Tak, wiem, pewnie niektórzy z was się dziwią. Jak to, Sebek, ty pracujesz w niedzielę? No niestety, ale pracuję. Dobra, tu będzie karta specjalna. Zobaczmy sobie najpierw bazówki. Drinks. No, zoomuj się. Drinks. Damy sobie go tutaj. Kimpembe.
Schmidt. Umtiti. Tu będzie karta specjalna. Zobaczmy sobie jeszcze tą bazówkę. Coates. A kartą specjalną jest Fansik ze Sportingu Dost. No niestety go mam. No dobra, polećmy sobie z kolejną saszetką. Tutaj mamy Messi, Hummels, no i oczywiście Legionista. Gdzieś, a tam w ogóle za tymi ciężarówkami, ale wy tego nie widzicie. Jakiś gościu śmiga sobie na desce, ale zaraz wam go pokażę. <laughs> Może dam mu saszetkę, niech zrobi unboxing na desce. Pewnie słyszycie, jak tam trzaska. Może zaliczy glebę, to go nagramy. <laughs> Eee, gdzie to będzie karta specjalna? Pewnie tutaj. Żylikow. Tu mamy Naldo. Jak ja uwielbiam nagrywać dla, tak, dla, dla was takie filmiki. O, samolocik. Gdzieś tam sobie leci. Digne. Peruzzi. Nastasic. I mamy tu, o, Eleven. Jest Eleven. Karta numer osiem, ale to mam. No cóż, niestety, oczywiście te papierki zaraz posprzątamy. I tutaj mamy znowu Messi, Hummels. Nic się nie dzieje. <laughs> Może zaraz przyjdzie ochroniarz z Carrefoura i mnie wyrzuci, że sobie tutaj siedzę. Dobra, otwieramy jeszcze jedną saszetkę. O Boże, o, dało się. Coś się dzieje? No nic się nie dzieje. Mogłyby jakieś fajne dziewczyny tu do mnie podejść. <laughs> Pogadałbym sobie. Tylko cicho, Żanki nie ma. <laughs> Tylko jej nic nie mówcie. Nie no, oczywiście żarcik. No, już tu widziałem, że będzie jakiś fansik tylko. Więc Lipson. Dobra, co my tu mamy? Martins. Thiago z Atletico Madryt. No. I jest i Pepe. Pepe, który strzelił wczoraj bardzo fajną bramkę, ale taka trochę dziwna ta bramka była, jakoś tam mu się odbiło od karku czy gdzieś. No oczywiście, no któż by inny jak legionista Broś. Też często mi wpada. Ale fajna pogoda, mówię wam. I co my tu mamy? I jest Fans. Fans Felipe Luis. Karta numer dziewięćdziesiąt dwa. Kurde, nie, ja go mam. No mam go. Dobra, no to co? Mam tutaj Fansa. Jest i Fansik. Tutaj mamy kartę Eleven. Eee, I kolejny Fansik. Dwa razy Fans i, i Eleven.
Dobra, teraz muszę z tego murka jakoś zejść. Nikt tu w ogóle nie siedzi na, w oknach. W ogóle jakieś śmieszne te bloki, zaraz wam pokażę. Bloki, w sensie taki stary dom. Ale to ja tutaj nie mieszkam. Ja mieszkam gdzie indziej. <laughs> Dobra, teraz muszę stąd zejść jakoś, więc będę musiał zeskoczyć. No może skoczę z kamerką. <laughs> Czekajcie, nagram swoją twarz. Zobaczymy, jak będę śmiesznie wyglądał, jak będę skakał. O Boże, do czego to doszło, żeby człowiek w wieku trzydziestu sześciu lat skakał z murka. A, boli mnie ta ręka. Dobra, skaczę. O, <laughs> udało się. Dobra, czekajcie, muszę zabrać moje karcioszki stąd. Hmm. Dobra, ja już je zabieram. Idę już do domu. Co ja tu będę tak sam siedział? <laughs> Jak to mawiał Pazura, co nie? Dobra, zabieramy papierki. Pokażę wam jeszcze tego gościa, który tam sobie śmiga na tej desce. Dobra, idziemy. On jest, o, tam siedzi jakaś la-, laska, którego też nagrywa, a pewnie sobie myśli, ej, kurde, on mnie nagrywa tutaj. A gdzie jest ten gościu? Mm-hmm. O, jest. Jest gostek, który sobie tam śmiga. Zrobi coś fajnego? Ej, no dobra, idę stąd. Nie będę go <laughs> nagrywał, bo jeszcze się zdenerwuję. Dobra, dziubasy, ja sobie idę do domu. A, wielu z was mówi, żebym się nie marszczył. Teraz się marszczę, bo świeci na mnie słońce. Idę do domu, zmontuję dla was ten filmik. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich, to zostawcie łapeczkę w górę, a będzie więcej. A ja sobie idę pomału. Kurde, wiecie co? Jak zwykle zgłodniałem. I tak sobie patrzyłem tutaj na to. No bo oczywiście tam jest McDonald's. A ja uwielbiam McFlurry. Z KitKatem. <laughs> Z Kitty Catem, jak to ja mówię. Także dobra, kochani, no co, ja chyba pójdę sobie coś jeszcze zjeść. A tam w ogóle gościu siedzi i tak wygląda, jakby robił nie powiem co. Widzicie go? Siedzi tu. E, tu. Wygląda, jakby robił kupę. <laughs> Ej, dobra, nie będziemy się tutaj naśmiewać z ludzi. Ej, dobra, śmigam, idę do domu. Nie chce mi się, mam w domu chyba jakieś lody, więc sobie w domu coś zjem. E, dobra, kochani, ja uciekam. Pozdrawiam was serdecznie. Co bym mógł, w sumie pokazałbym wam tu coś jeszcze, ale tutaj nie ma nic ciekawego. No nie ma. A, patrzcie, jaki obskurny budynek. <laughs> Jestem tu. Taki obskurny budynek to są chyba te budynki wojskowe jakieś. Ja mieszkam tam dalej, więc to ja tutaj nie mieszkam. Także śmigam do domu. O, wózek! Może weźmiemy wózkiem się przejedziemy z górki.
Jest i wózeczek. <laughs> Ale masakra. Teraz muszę przejść tutaj przez światła i potem idę do domu, więc chyba dalej wam nie będę pokazywał, bo będziecie wiedzieć, gdzie mieszkam. A tam w ogóle sobie ludzie idą i widzą, że nagrywam i teraz będą na moim filmiku. Pewnie sobie myślą, co za jakiś idiota chodzi i gada sobie do telefonu. No ale cóż. <laughs> A pogadam sobie tak jeszcze trochę z wami, bo lubię z wami sobie gadać. Jutro się przejdę do Carrefoura. Zobaczymy, może w końcu będą te naklejki z drogi do Rosji. Nie wiem, kiedy będą. Są tam na internecie, ale ogólnie nie chce mi się ich zamawiać przez internet. Poczekam, aż będą w sklepie. A karcioszki, jedni mówią, że będą w połowie kwietnia, inni mówią, że pod koniec, inni mówią, że na początku maja. W sumie nie wiem, kiedy to będzie. O, wieszak. Żanka chciała wieszaki. Ale poleciał. Ale nie ma uchwytu, więc Żance nie będzie potrzebny. E, dobra, nie będę was zanudzał. Idę do domu już. <laughs> A może się przejdziemy tak, o, nie będę nic mówił, tylko po prostu nagrywał swoją facjatę i będę sobie szedł. O, ale daje słoneczko. Nie, dobra, moi kochani, to by było na tyle. Taki luźny filmik w niedzielę. Mam nadzieję, że wam się podoba. Zostawcie łapeczkę w górę, ale ta moja ręka tak nieciekawie wygląda. O, zobaczcie sami. Kontuzja, jak ja teraz będę robił unboxingi. Ach. To jest ręka, która otwierała tysiące saszetek. <laughs> Nie, dobra, kochani, ja już kończę, śmigam do domu. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!